Cześć. Dzisiaj będzie coś trochę innego niż do tej pory. Planowałem od jakiegoś czasu przygotować odcinek o dość, dość poważny temat. Odcinek o tak zwanym syndromie D D A, czyli dorosłych dzieci alkoholików. I tak zagłębiałem się w literaturę i myślałem trochę, jak to, nie wiem, może przedstawić od, od ciekawej strony. I przyszła mi taka myśl, że to, co gdzieś tam brakuje mi w moich odcinkach czasami, szczególnie kiedy, kiedy opowiadam o jakichś takich bardziej, powiedzmy, przyziemnych zaburzeniach, problemach związanych gdzieś tam z naszą psychiką, mam takie poczucie osobiście, że brakuje mi w tych moich własnych odcinkach trochę pewnej prawdy. I nie chodzi o to, że podaję jakieś zmyślone dane, czy nie ma, nie ma prawdy w, w cytowanych tutaj przeze mnie czy objawach, czy opisach, ale to są zawsze opisy, to są zawsze podręczniki, to są zawsze statystyki, a tak naprawdę za tym wszystkim zawsze stoją ludzie, są ich historie. Każdy może to przeżywać w bardzo osobisty, indywidualny sposób. I dlatego pomyślałem, że podzielę się dzisiaj z Wami trochę swoją historią, bo tak się składa, że miałem w rodzinie niejako rodzica, rodzica alkoholika i chciałbym w kilku, kilku anegdotach, kilku, kilku swoich doświadczeniach, kilku moich obserwacjach, jak życie z taką osobą wpływało na moje życie, jak wpływa na moje obecne życie, chciałbym tym się właśnie z Wami podzielić. Powiem tylko, że nie był to ani ojciec, ani matka. Ja akurat się wychowywałem z dziadkami przez prawie całe moje dziecięco-młodzieżowe życie. I mój dziadek, co tu dużo mówić, był alkoholikiem. Generalnie przez większość swojego życia, przez większość w zasadzie czasu, który, który ja pamiętam, takie cztery na siedem dni w tygodniu wracał trochę, bardzo albo bardzo, bardzo pod wpływem alkoholu, więc no niestety wpisywał się typowo w, w objawy alkoholowe. Aż zastępował mi tak naprawdę niejako ojca, wychowywał mnie razem z babcią, no to mogę, mogę myślę uznać, że miałem tego rodzica alkoholika w rodzinie. I tak zagłębiając się w te, w te opisy, jak to, jak to wygląda, ten, ten syndrom dorosłych dzieci alkoholików, powiem tak, to oczywiście jest bardzo, bardzo subiektywna, też, też ciężko samego siebie zdiagnozować, ale wydaje mi się, że nie wpisuje się w te objawy.
Na przykład z takich, z takich rzeczy, które mocno mi się, mi się rzucały w oczy, a których nie odnajduję u siebie, to nie mam jakiegoś takiego poczucia wstydu, między innymi dlatego chyba mogę o tym tak dość otwarcie powiedzieć. Nie mam takiego poczucia wstydu z tym, z tym związanego. Nie pamiętam, żebym takie poczucie wstydu miał kiedykolwiek we, w, w swoim jakby wcześniejszym życiu, kiedy, kiedy jeszcze mieszkaliśmy wszyscy, wszyscy razem. Nigdy nie robiłem z tego sekretu. Wiedzieli o tym moi znajomi, wiedziała o tym w zasadzie, w zasadzie cała rodzina. Zawsze miałem jakieś takie podejście, że jeżeli ktoś robi z siebie idiotę, to on się powinien wstydzić, jakby to, to niespecjalnie przekłada się na mnie. I myślę, że dzięki temu gdzieś tam przed różnymi takimi szkodliwymi, z tego wynikającymi akurat objawami, być może się, się uchroniłem. Co mnie jednak w tych opisów, powiedzmy, dzieci, dzieci, osób dorosłych z, z tym syndromem D D A mocno zaciekawiło i z tym akurat przyznam się, że się, że się identyfikuję. Wiadomo, że ciężko jest, myślę, że to sobie łatwo wyobrazić, ciężko jest żyć w związku z, z alkoholikiem i ciężki był związek, nie wątpię, moich, mojej babci, dziadka, zastępujących mi rodziców przez lata. I y, przeczytałem w opisie, że y, ludzie z D D A kojarzą sobie związek, małżeństwo, rodzinę z, z cierpieniem, z męczeniem się wspólnym. I rzeczywiście niestety odkrywam coś takiego u siebie, chociaż jakby walczę z tym, pracuję nad tym, próbuję, próbuję związków, próbuję budować coś, coś z, z drugim człowiekiem, to rzeczywiście zawsze gdzieś tam małżeństwo, bycie z kimś jakby w takim stałym, bliskim związku, kojarzy mi się gdzieś tam mocno, to, to, to we mnie gdzieś jest, kojarzy mi się, że to jest raczej, raczej coś męczącego niż, nie wiem, podbudowującego i dodającego siły, dodającego radości do, do życia. Choć życie w domu z alkoholikiem kojarzy się pewnie przede wszystkim z zagrożeniem, ze stanem takiego permanentnego zagrożenia, to muszę po pierwsze przyznać, że, że swojego dziadka, chociaż jakby nie odbieram tego absolutnie pozytywnie, że nadużywał, nadużywał to słabe słowo, że, że był tym alkoholikiem, to jednak też wspominam go jako świetnego gościa, z którym spędzaliśmy naprawdę świetnie czas, mam z nim mnóstwo wspaniałych wspomnień, bardzo dużo podróżowaliśmy, zabierał mnie od małego, małego dziecka na, na wycieczki, był ultra mądrym człowiekiem, przy tym, no, inteligentnym człowiekiem przy tym wszystkim, może nie do końca potrafił tą, tą swoją inteligencję i mądrość zawsze przełożyć na swoje życie, ale to nie, to nie było tak, że ten taki stan ciągłego zagrożenia w domu funkcjonował. Pamiętam mnóstwo takich tak naprawdę zabawnych dla mnie anegdot nawet z dzieciństwa. Nie wiem, pamiętam jak kiedyś wchodzę do pokoju dziadka, który wrócił właśnie po, po jakiejś takiej ostrzejszej popijawie i klęczał nad łóżkiem. Po latach jakby też nauczony różnymi doświadczeniami już wiem, że po prostu miał tak mocny helikopter, że nie dawał rady spać w łóżku, ale pamiętam, że poszedłem do babci jeszcze jako mały chłopczyk i pytam ją, mówię, Babciu, dlaczego dziadek się modli? No co babcia mówiła, bo zgrzeszył. Nie jest też jednak tak, że oczywiście cały ten problem alkoholowy, bo mówi się, że ta choroba alkoholowa dotyczy całej rodziny, nie budował pewnego napięcia, niezdrowego napięcia. Na przykład mam taki objaw, z którego teraz też się oczywiście po latach śmieję, ale mam tak, że jak słyszę nagle kluczyk w drzwiach, od lat, gdziekolwiek bym nie mieszkał, z kim bym nie mieszkał, jak słyszę kluczyk w drzwiach, mam taki automatyczny, wyrobiony odruch, że podrywam się, jakby jest to, to, to wspomnienie, że dziadek może wracać do domu i teraz w jakim jest stanie. To było zawsze to było zawsze to takie, ta, ta zagadka, to napięcie wokół tego, czy jest trzeźwy, czy jest trochę podpity, czy jest wypity na wkurzonego, czy jest już tak zalany, że idzie prosto do łóżka. Więc niestety takie, takie odruchy w człowieku zostają. Jest też jakby oczywiście to nie, nie, nie w każdym, nie u każdego alkoholika to funkcjonuje, nie w każdym domu, gdzie ten problem alkoholowy był, funkcjonuje, ale jest to niestety popularne i to, to też jakby zostawia jakiś ślad na całe życie, że pojawia się jakaś przemoc. Ja, ja tej przemocy nigdy, nigdy osobiście jakby na sobie, mam to szczęście, nie, nie doświadczyłem, może to też mnie uchroniło przed jakimiś poważniejszymi objawami, ale widziałem parę razy sytuację, kiedy na przykład dziadek przyłożył mojej babci. Miałem kiedyś, pamiętam taką sytuację na moich oczach się dziejącą, że w zasadzie usłyszałem krzyk, pobiegłem do kuchni i widziałem, że e, trzymał ją, był zamachnięty na nią, za, za chwilę w zasadzie byłem pewien, że ją, że ją uderzy. No i to jakby moja w tej bezsilności reakcja jedyna, która mi przyszła, nie wiem, miałem wtedy z pięć, sześć może lat do głowy, rozpłakałem się w tym momencie i dziadek się odwrócił, zobaczył, że płaczę, uspokoił się, poszedł, poszedł spać. Myślę, że <laughs> taka, taka, taka ciekawostka, słodko-gorzka, nie no, raczej, raczej nie wesoła, że płacz, myślę, że to się z tym wiąże, ponieważ par, parę razy tego triku używałem w życiu. Płacz zawsze mi się kojarzy z pewną manipulacją i bywa to trudne, szczególnie znów w związkach kobietom zdarza się częściej płakać, jakoś choć rozumiem ich intencje i może komuś być ciężko i po prostu te, te, te łzy się pojawiają. Ja mam niestety gdzieś tam zakodowane w sobie to takie doświadczenie, że to jest, jest jakiś taki sposób na ratowanie sytuacji, trochę manipulowanie tą sytuacją. No ale cóż, też z tym jakoś dobrze, że jest to świadome, uświadomione u mnie, jakoś sobie z tym staram radzić. Z takich rzeczy, które jeszcze, jeszcze u, u siebie odkrywam jako pewna pozostałość z tego, z tego mojego pochodzenia, z mojego, z mojego domu, z pewnymi problemami, jest też to, że no, to, żebym ja nie popadł w alkoholizm czy jakikolwiek nałóg, jest taką moją, powiedzmy, gdzieś tam mocną obawą, siedzi to mocno ze mną. Może mnie to gdzieś tam prostuje, może mi to pomogło w różnych sytuacjach życiowych. Babcia zawsze szczególnie mocno mnie tutaj przestrzegała, straszyła, obyś nigdy nie był alkoholikiem i tak dalej, i tak dalej. I Mam taką nawet z, z, zabawną trochę anegdotę z tym, często, często ona mi się przypomina. Kiedyś wracam, wracam nad ranem, ponieważ spożywam od czasu do czasu alkohol. Zdarzało mi się też, nie wiem, popić, poimprezować, kiedy jeszcze byłem w szkole z kolegami. No i wracam kiedyś, kiedyś nad ranem do domu w jakąś niedzielę i babcia w drzwiach mnie widzi i mówi: piłeś całą noc. Mówi, przecież masz w genach i, i twój dziadek, i, i drugi dziadek, i, i też tam jeszcze mój ojciec, więc na pewno mam w genach, piłeś całą noc, no jak mogłeś? Ja mówię, że nie, babciu, nie piłem całą noc, koledzy mnie nauczyli grać w pokera i całą noc graliśmy w pokera, ale nic, nawet nawet jednego piwa nie wypiliśmy. Na co babcia łapie się za głowę, mówi, twój pradziadek, hazardzista, jeszcze na Ukrainie grał, więc gdzieś tam te, te nałogi niestety ze mną kroczą, ale mam nadzieję, że przez to przynajmniej w żaden poważny nałóg nigdy nie popadnę. Ostatni wątek, ani myślę specjalnie smutny, ani też nic, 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 nic wesołego, po prostu coś, co ze mną jest, z czym żyję, co, co gdzieś tam mi pozostało z tego mojego dzieciństwa, młodości. Rozmawiałem o tym kiedyś, kiedyś z terapeutą, to wspominałem Was, że jakby chodziłem kiedyś na psychoterapię, bardzo mi pomogła swoją drogą, między innymi o tych, o tych sprawach gdzieś tam też rozmawialiśmy, więc mam to, mam to myślę, że nieźle przepracowane. W każdym razie takim mimo wszystko mechanizmem, który pomagał mi przetrwać, utrzymać się jakby w kupie, znaleźć sobie pewne y, y, zastępcze, zastępcze wzmocnienia, pewne, pewne wzorce w tym takim trochę chaotycznym, trochę, trochę niebezpiecznym, nieustabilizowanym gdzieś tam domu, jest to, że od bardzo małego, pamiętam, zawsze uczyłem się liczyć tylko na siebie, nie, nie liczyć na innych, być, być jakby przygotowanym do tego, że jestem zdany, zdany przede wszystkim głównie na siebie i tak, tak przez życie generalnie idę. To bardzo mocno między innymi przez to ze mną zostało, że, że zawsze, zawsze przede wszystkim liczę, liczę na samego siebie. I z jednej strony to jest coś, co mi pomogło w bardzo wielu sytuacjach w życiu. Myślę, że różne rzeczy, które udało mi się osiągnąć, są z tego, że nie czekam na innych, po prostu biorę się, działam, liczę na siebie. Ale też jest oczywiście ciemna strona medalu. I na przykład znów, już tutaj trochę wracam, wracam niestety do związków. Jest to gdzieś tam też e, złożony, skomplikowany, czasem trochę tragikomiczny temat w moim życiu. Ciężko jest niewątpliwie, jestem to w stanie sobie wyobrazić, zrozumieć, że ciężko jest drugiemu człowiekowi, na pewno ze mną, jeżeli jestem taki bardzo mocno przywiązany do swojej niezależności, do liczenia tylko na siebie, mogę sprawiać wrażenie, które jest trudne dla drugiej strony, że, że jej nie potrzebuję, że w zasadzie wszystko, czego potrzebuję, potrafię sobie zdobyć sam, co nie jest oczywiście prawdą. To, że mam problem z okazaniem tego, że potrzebuję drugiego człowieka, to tak, tak absolutnie nie jest. Wiem, że potrzebuję innych ludzi i staram im się to kiedy tylko mi się udaje komunikować. Niemniej jednak bywa, bywa to trudne, bywa to problemem. No i mam ten taki, nie ukrywam, lęk, problem. Dobrze, że świadomy, bo mogę dzięki temu nad tym pracować, przed tym, żeby być zależnym od drugiego człowieka, żeby go potrzebować, żeby <laughs> musieć na kogoś liczyć. Słuchajcie, tyle na dzisiaj tego mojego trochę eksperymentalnego obnażenia się z pewnej historii. Tak jak powiedziałem, nie jest to dla mnie coś jakiegoś strasznie wstydliwego. Generalnie wierzę, wierzę w prawdę. Myślę, że podzielenie się taką prawdą nie będzie miało absolutnie negatywnego wpływu na moje życie. Może nawet jest to jakieś trochę oczyszczające doświadczenie. A zrobiłem to też, nie ukrywam, mam pewien ukryty motyw w tym. Chciałbym, żeby na moim kanale było trochę więcej, oczywiście nie rezygnuję z teorii, nie, nie, nie rezygnuję z pisania esei, ale chodzi mi po głowie taki, taki pomysł, żeby było więcej takich może prawdziwych historii. I może jest między wami ktoś, kto chciałby się podzielić jakąś swoją historią, może wystąpić przed kamerą, może można to jakoś zaaranżować, że ktoś nie musi pokazywać swojej twarzy, choć myślę, że zachęcam. Nie chodzi o to, żeby się dzielić nawet jakimś strasznym hardcorem. To może być prosta historia jakichś problemów, osobistych przeżyć, tego jak, mm, jak ktoś musiał się zmierzyć z jakimś wyzwaniem w swoim życiu. Myślę, że może to być e, i wartościowe dla tej osoby, i wartościowe do, do, do pokazania, do podzielenia się tym, naprawdę nie szukając tutaj jakichś, jakichś tanich sensacji. Tak jak, tak jak to sobie wymyśliłem pewnej, pewnej trochę bezsennej, mocno refleksyjnej nocy, tak pomyślałem, no najlepiej będzie zacząć od siebie, więc zaczynam od siebie. Dzisiaj mała historia ode mnie. Napiszcie do mnie, czy w mailu, czy, czy na Facebooku, czy na Instagramie, gdzie mnie tam znajdziecie. Jeżeli byście chcieli, czuli, zastanawiacie się, czy może, czy może byście sami nie spróbowali takiego, takiego podzielenia się czymś dla Was ważnym, może dla innych ludzi wartościowym. Serdecznie Was do tego zachęcam. Będę czytał Wasze wiadomości i jesteśmy w kontakcie. Słuchajcie, na koniec trochę głupio przechodzić do, do bardziej przyziemnych spraw, ale moją pasją jest generalnie tworzenie filmów, film, pisanie, tworzenie pewnych historii, dlatego zapraszam Was na mój drugi kanał Młodość. Tam historie trochę lżejsze, a może niekoniecznie, też gdzieś tam, wiadomo, na, na, na doświadczeniach różnych tworzone, pisane o miłości, seksie, związkach, uczuciach. Już, już jest pierwszy film, niedługo będzie drugi, więc serdecznie zapraszam Was na Młodość. Kolejne takie ogłoszenie i pewna prośba do Was. Jeżeli chcielibyście pomóc wesprzeć tworzenie kanału Człowiek Absurdalny, postanowiłem wreszcie zacząć z, z Patronite'em. Można już w niego wejść, jest link. Przekonał mnie do tego mój brat. Sam byłem trochę oporny, żeby czegoś takiego spróbować. Jakoś mi się to nie kojarzyło najlepiej, ale jakby razem pomyśleliśmy, jakie rzeczy można w zamian dodatkowe, jakie ekstra rzeczy można dawać patronom w zamian za, jakieś tam poszczególne progi wsparcia. Wejdźcie, poczytajcie, myślę, że całkiem fajnie, fajnie to wymyśliliśmy. Myślę, że dla, dla tych, którzy szczególnie lubią to, co tutaj tworzę, może tam być coś dodatkowo interesującego, więc serdecznie Was zapraszam. Jeśli oglądacie ten odcinek, ostatnie ogłoszenie, jeśli oglądacie ten odcinek, a jeszcze nie był dwudziestego piątego września i jesteście z Warszawy, to serdecznie Was też zapraszam na mój występ na żywo. Jest link, jest link w opisie odcinka. Będę występował w klubu kawiarni na Chłodnej dwadzieścia pięć, taki event w środę o dziewiętnastej. Wpadnijcie, myślę, że powiem trochę fajnych rzeczy. Będzie trochę, trochę weselej, ale też nie za wesoło, już mnie, już mnie chyba znacie, jak to u mnie działa. Tyle na koniec. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam na Instagram, tam ostatnio trochę wrzucam takich rzeczy, jakich, jakichś moich inspiracji z prywatnego życia. Tyle. Widzimy się, mam nadzieję, że już niedługo. Do zobaczenia. Cześć.